Siema złamasy, tutaj znowu Roczek X D, a to jest kolejny odcineczek z Don't Starve'ika. Eee, I tak, mamy pierwszy dzień zimy. I no już się nie robi za fajnie, bo, bo już zaczynamy zamarzać. I no, ja ogólnie sobie ten poradziłem, tak jak mówiłem w poprzednim. E, ogarnąłem sobie jedzenie, rozwaliłem tam parę pajączków. E, więc mamy tego mięsa trochę, więc nie zdechniemy. E, tak, dobra, już jesteśmy tutaj. E, i co? No, no i musimy sobie jakoś poradzić. Więc, żeby sobie poradzić, e, teraz się zastanawiam, czy w ogóle sensownie było robić tą czapkę z tych królików, bo ona mało daje, mi się wydaje. Więc no, jeśli będę miał rację, no to będzie trochę, trochę przypson będzie. Ogólnie już bawoły mają właśnie czerwone dupy, ja to tak mówię, mają ból dupy. Nie? I, i ogólnie jest źle, bo one od razu cię chcą atakować, jak się zbliżysz do nich. Więc no teraz już nie są takie koleżeńskie. E, tak, e, ogólnie to w zimie musimy zebrać lód. Mięsa mam dziesięć e, sztuk, więc na pewno to nam nie starczy na całą zimę. Więc będziemy musieli jeszcze pewnie nie raz pójść tam. I co? I w dzisiejszym filmie właśnie chcę wam pokazać, jak wygląda ta cała zima. Bo ogólnie do zimy to jest najdłużej, jak dotarłem. No już zaczynam zamarzać. Na ekranie się takie gówno pojawia. I tak, e... ciekawe, czy ziomki pingwiny przyjdą tu. Nie wiem. One wyskakują z wody właśnie i wtedy ten. Co siedzą? O kurde. Deszczowe coś mi siedzi na głowie. Dobra. E, ja bym plecak tu sobie zostawiłem. E, weźmy sobie kapelusz na ten deszcz. Weź do ręki, cyk. E, I zapalmy sobie tutaj. I patrzcie, tak, teraz będę pierwszy raz robił, tylko jeszcze to wezmę. Sobie zrobię na ognisku to. I wam pokażę, jakie tutaj O P te rzeczy znalazłem. Bierzemy, znaczy nie znalazłem, to już było dawno. <clears throat> W grze. E, więc tak, bierzemy sobie jedno mięso i dajemy sobie dwa lody. E, tylko bez tego grzyba. Weźmy go stąd. Cyk. I przyrządź. I powinny, powinny nam wyjść klopsy.
I te klopsy podobno są fest dobre. No więc jeśli to jest prawda, no to będzie dobrze fest. Więc sobie odłóżmy ten kapelusz, bo on już nam nie jest potrzebny, bo nie pada. I tak, sprawdźmy, co to nam odnowi. Cyk. Zjedzmy se. Okej, miałem rację. No to jesteśmy ustawieni. Jeżeli chodzi o jedzenie, mi się wydaje. Bo to połowa aż daje. Kozaczek totalny. Dobra, sobie zrobimy jeszcze jedno, żeby ten zrobił już na maksa sobie już ten. Ustawić to wszystko. Mam połowę dnia, e, ten. Ja dalej nie wziąłem tych krzaków, nie ten. Nie ogarnąłem, więc teraz się tym zajmijmy. Cyk. W sensie teraz wydaje mi się, że nic nie będzie rosnąć na tych krzakach. Z tego powodu, że jest zima. Cyk. I cyk, dobra, i git jest majonez. E, dobra, chowajmy sobie to na kiedy indziej, ale nie wiem, czy to się przyda. Znowu weźmiemy te klopsy. Te klopsy są mega dobre. Nie wiem, czy nawet nie O P, więc no dla nas idealnie. Tutaj właśnie wziąłem jedno mięso już na tą suszarkę, tak to wygląda. Ono się później suszy i dostaje lepsze staty. Zróbmy sobie jeszcze jeden garnek właśnie. Żebyśmy mogli na przykład robić te dwa klopsy naraz. Tylko żeby to było jakoś obok. Kurde, źle tą lodówkę położyłem totalnie. I teraz problem jest. Dobra, cyk, robimy sobie tutaj. Cyk, dodamy sobie paliwo. I tak, zróbmy sobie jeszcze jednego tego cośka. Bierz, bierz. Cyk, cyk, cyk. I cyk, i przyrządź. E, czyli już nie mam lodu, no to, no to nie fajnie. Ten ogień będzie nam starczy na całą noc, więc superancko. Cyk. Coś schowajmy na później. Do lodóweczki tutaj przechowaj, cyk. No i kozaczek. A więc tak, e, sprawdźmy. Bo weźmy sobie po prostu, weź. Ale ich nie... Wow! Wow! No to jest śnieg, no to już fajnie nie jest. Już nie jest fajnie. Tak dziwnie ten, myślałem, że to będzie tak powoli, powoli dawać tego śniegu, a to tak walnęło od razu.
Dobra, tu sobie schowajmy. Ogólnie ten słomiany kew, on ogólnie nic nie daje, więc sobie zrobimy tego drewnianego kewa. I ogólnie tak, e, przez całą zimę, e, co musimy zrobić? Jak najwięcej tego lodu zebrać, bo później to będzie i na wiosnę, i tam na później, na lato. O ile w ogóle dożyjemy. Co wątpię, ale no może. E, I co? Zrobimy sobie jeszcze jedną skrzyneczkę. Cyk. Dobra, se schowam tutaj, nie wiem, jakieś... Dobra, jakieś pojedyncze rzeczy. Cyk. Cyk. Albo nie, jeszcze jedną skrzynkę zrobię. Wezmę sobie od razu. Cztery skrzynki sobie zrobię. Powinno starczyć. Chociaż nigdy nie wiadomo, nie? Cyk, przechowaj. Dobra, i git. E, I tak, co ja chcę zrobić? Musimy pójść po ten lód. Lód to teraz będzie nasze takie główne, główne kurde zadanie w tą zimę. E, I tak, jest jeszcze w... Wow, oj, to są pingwinki. Nie wziąłem tych... O, nie mam uszy. Dobra. Dobra, cyk, bierzemy. Teraz powinno nam spadać życie dzięki tym gówniakom. O, tutaj będą te pingwiny sobie żyć. No to kozak, to jest lód od razu. To bierzemy. Już nieważne. Co jest? I tak nam spada, ale nie tak szybko mi się wydaje. W sensie obym miał rację, nie? Bo... Bo tak będziemy się zająć, musielibyśmy się zająć tymi bawołami. Słyszałem, że trzeba coś z nimi zrobić. Tam nie pamiętam, tam było trzeba tą skórę ich czy coś sobie zebrać. I... I ten tego. I sobie zrobić kapelusz i podobno tam odnawia sanity. W sensie ten, e, psychę. I odnawia właśnie ten, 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 ten. Jak to się nazywa? No to zimno nasze. Niefajne. Mm, tak.
Mamy lód, mamy dwadzieścia lodu, więc sobie zrobimy od razu te klopsy. I co? No i trzeba jakoś to przetrwać. Yy, więc sobie zrobimy od razu, myślę... Nie wiem, co sobie zrobimy. Może pójdziemy do świń, ogarniemy te świnie. Dobra, cyk. I możemy sobie już dwa na raz robić. No i kozak totalny. Przyrządź. Raz, dwa, trzy. Cyk. Tutaj. Cyk. Cyk, cyk, cyk. No i kozak. Tam się będzie robić. Ten piorunochron zrobiłem tak naprzód, bo on ogólnie będzie tylko, wydaje mi się, bo nigdy w wiosnę nie byłem, ale słyszałem, że ten piorunochron jest przydatny w tą, w, w wiosnę, bo podobno cały czas pada i tak tam. Dobra, weźmiemy sobie od razu i zjemy jednego tego pulpeta. Mi się wydaje, pulpeta w ogóle. I zrobimy więcej tego. Cyk. O Jezu, co zrobiłem najgorszego? Możemy zrobić jeszcze jedne pulpety. I tyle, dobra. Let's go. E, ogólnie potrzebujemy coś na zdrowie. Bo jakbyśmy mieli coś na zdrowie, to byśmy sobie mogli zebrać kaktusiki. A kaktusiki odnawiają sanity i odnawiają głód i H P, one wszystko odnawiają. Więc by się przydały fest. Czemu pingwiny wleciały do muchy tej wielkiej? W sensie tak byśmy mieli mięsa, tak nic. Czekaj, świnie w tą stronę są. Fuck. E, więc pójdziemy sobie do świń. Świnie... Ochol... Oj, oj, zapalił się ziomo. O nie, ziomy się zapalają.
Deadly. No on mnie jeszcze podpali. One się zgaszają, okej, dobra. <laughs> Ale ma... Dobra, mamy tego lodu tutaj, widzę, pod dostatkiem, więc to jest... To jest kozaczek. Tak, te uszy działają, te nauszniki, więc to... To fajnie, fajnie fest. Tylko że one szybko spadają, bo jak mamy teraz drugi dzień zimy, a mamy osiemdziesiąt siedem procent, no to za fajnie nie jest, bo to oznacza, że nam szybko spadnie. Ale e, można chyba sobie zrobić, można było sobie zrobić taką skałę, skałkę. E, proszę nie zabijaj mnie, dziękuję. E, to się uda rozwalić, w sensie to jest kan-, kamień odnowienia, tutaj jak padniemy to ten. To możemy się odrodzić, nie? Fuck, nie mam pocho-, nie mam pochodni. Dobra, musimy to jakoś przetrwać teraz. Albo nie, podpalimy to tak. Aha, to jest od razu spawn, to nie ma drzew. Też nie jest drzewo tutaj. To sobie zetniemy. Czy niczego my nie mamy na ognisko? A my trawy nie mamy, o cholipka. Dobra, czekamy sobie, czekamy. Aż taką chmurkę zostawiają, chłop, jak biegniemy. O cholipka. O, to było... To było bliskie śmierdzi. Dobra, lecimy sobie od razu do świń, bo w sumie po co my czekamy, skoro mam pochodnie. Gdzie są te świnie? Gdzie one były? Eee, bo już kurde nie pamiętam. Jakoś tam się w lewo szło. No jest już dróżka nawet. Biegniemy, biegniemy i o tych świń może coś znajdziemy. Chodzi mi o świńską skórę czy coś takiego. Bo z tego można zrobić y, kask futbolowy? Jakoś tak. A to by było fajne, bo... Eee... <laughs> Ale mało. Nie, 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 nie. Dzień, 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 dzień. Kom...
Ja pierdzielę, jaki fart. Mate. Dawaj, chodź tu. Gdzie zwiewasz? Co jest? Dawaj. No on ucie... Aha. Czyli jak widać, te, te nauszniki dużo nie dają tego ciepła. <laughs> No to fajnie wiedzieć. E, no to będzie musieli, będzie musieli sobie ogarnąć coś nowego w kolejnych dniach. E, ale mi się wydaje, że to by był koniec tego odcineczka. Więc do zobaczenia w kolejnych, jak ogarnę kapeluszek i siema.